Wyobraź sobie Warszawę stojącą na krawędzi jak żołnierz na skraju okopu. Sierpień roku tysiąc dziewięćset dwudziestego. Z prawej strony Wisła jak zimna tarcza, z lewej płonące mazowieckie niebo, a daleko na wschodzie idzie długa fala Tuchaczewskiego, która ma nie zatrzymać się na stolicy, tylko runąć dalej na zachód, do Niemiec, by połączyć rewolucję wschodu z niespokojnym sercem Berlina. Plan Czerwonej Europy, prosty w zamiarze i zabójczy w wykonaniu. Polska ma być tylko mostem, który się depcze, gdy przechodzi armia idei. Pałacowe salony Europy wzruszają ramionami, gazety piszą, że to koniec młodego państwa, a w Warszawie brzęczą tramwaje jak nerwy i pachnie wosk w kościołach, gdzie ludzie modlą się nie o cud z legend, tylko o jeden dodatkowy dzień. Na sztabowych stołach leżą mapy jak rozłożone płuca, linia Narwi i Bug, fortece Modlina, sypiące się umocnienia pod Radzyminem i Ossowem, wreszcie Dolina Wieprza, która na razie jest tylko kreską ołówka, ale w głowach kilku ludzi staje się nożem. Piłsudski z ołówkiem i milczeniem, generał Rozwadowski z zimnym porządkiem myśli, generał Sikorski z pracą na północy, generał Haller z armią ochotniczą, która pachnie świeżym mundurem i kurzem dróg. To nie jest panteon, to jest zespół, który uczy się oddychać jednym rytmem. W tle pracuje coś, czego nie widać, a co zmienia bieg wojny jak niewidzialna dłoń. Polscy kryptolodzy z Janem Kowalewskim łamią czerwone szyfry i nagle radio staje się oknem w głąb wrogiego zamiaru, a bywa, że i taran. Bo kiedy nie da się czytać, da się zagłuszać i po falach idą długie ciągi słów, nawet psalmy, które sieką łączność przeciwnika niczym grad. To nie legenda na pocztówkę, to rzemiosło. Meldunki trafiają szybciej niż konie, decyzje dojrzewają wcześniej niż wystrzał. Kraj jest zmęczony, ale nie klęczy. Rekrutują się ochotnicy, chłopcy i profesorowie, robotnicy i harcerze. Sztandary pachną farbą, a stare karabiny czyszczone są jak rodzinne srebra. Pociągi pancerne toczą się jak żelazne modlitwy, artyleria przestaje walić w niebo i zaczyna ważyć ogień. Kuchnie polowe niosą chleb tam, gdzie najcieńszy jest nerw frontu.
Na południu Budionny krąży jak burza, na północy Tuchaczewski wyciąga długie ramię na obejście, a w Warszawie dojrzewa plan, prosty w zdaniu, trudny w wykonaniu. Pozwolić przeciwnikowi uderzyć w tarczę pod miastem, związać go na przedpolach, a potem wejść mu w bok z doliny Wieprza manewrem, który ma brzmieć nie jak błyskawica, tylko jak wyrok. To nie ma być atak w glorii, tylko cichy skręt całej armii, tak by wróg zorientował się chwilę za późno. Nadchodzi noc z dwunastego na trzynastego sierpnia, ta, w której nawet powietrze słucha, czy nie nadchodzi pierwszy pomruk bitwy. W okopach pod Radzyminem i Ossowem żołnierze poprawiają pasy i krzyżyki, w cytadeli warczy radio, w sztabie giną ostatnie wątpliwości, a na wschodnich drogach słychać skrzypienie rosyjskich wozów, jak skrzypienie samej historii. Wszystko jest gotowe. Tarcza na przedpolach, miecz ukryty nad wieprzem, nerwy napięte jak łuk. I to jest moment, w którym kończy się cisza, a zaczyna opowieść o dniach, które zmienią mapę.
Świt trzynastego dnia sierpnia nie przynosi ulgi, tylko zgrzyt stali i chrzęst ziemi pod butami. Radzymin bierze na siebie pierwszy cios. Czerwone dywizje wchodzą jak fala, zmiatają stanowiska, wracają, znów nacierają, a w tej huśtawce frontu Polacy uczą się oddychać na nowo, kompania po kompanii, pluton po plutonie, aż wreszcie w tym samym pyle pojawia się kontratak, który nie jest gestem rozpaczy, lecz wynikiem rachunku. Ossów to obok drugi kruchy filar, gdzie ochotnicy i legioniści łatają dziury w linii własnym ciałem, a krótka przerwa między nawałami ognia brzmi jak modlitwa. Sztab widzi to na mapie jak puls serca, linia drży, ale nie pęka. I o to właśnie chodziło. Związać przeciwnika pod samą stolicą, nie pozwolić mu przemaszerować, wykrwawić jego rytm i uwagę, żeby nie poczuł, że z boku już porusza się cień. Ten cień to Dolina Wieprza, gdzie czekają świeże dywizje, rozgrzane lufy i chłodny rozkaz. Uderzyć nie jak błysk, który gaśnie, ale jak nóż, który tnie w staw, głęboko i w punkt. Rozpoznanie meldowało wcześniej rozdźwięki w bolszewickich rozkazach, kryptolodzy dawali fragmenty obrazu, a polskie zagłuszanie mieszało cudze komendy w jeden bełkot. Dzięki temu manewr ma nie tylko siłę, ma także ciszę w eterze. Jeszcze wieczorem wszystko wygląda jak chaos świata, ale o świcie czternastego dnia świata chaos zaczyna układać się w naszym rytmie.
Z rejonu Dęblina i Kocka rusza uderzenie, które idzie wachlarzem w stronę północy. Sikorski na północnym skrzydle dostaje z Radzimina coraz spokojniejsze wieści. Rozwadowski trzyma sznury planu, a Piłsudski wychodzi z cieniem armii w dok Tuchaczewskiego tak, by ten zobaczył nie front, tylko otwarte żebra. Najpierw pękają łączności, potem pękają marszruty, na końcu pęka wola, bo czerwone dywizje wciągnięte w bitwę o Warszawę odsłoniły tyły i lewe skrzydło, a to właśnie tam wchodzi polski manewr. Raporty lecą jak iskry, zdobyte tabory, rozbite brygady, sztaby w odwrocie, mosty na Bugu i Narwi stają się pułapką, bo kto nie zdąży, ten zostaje bez drogi, a kto zdąży, i tak idzie w nieładzie. W Radziminie linia prostuje się z bólem, w Ossowie unosi się dym zwycięstwa z goryczą strat, w Modlinie baterie grają marsza odwrotnego dla wroga. I naraz całe pole walki, jeszcze przed chwilą obce, zaczyna mówić po polsku, strzałami, rozkazami, oddechem. Nie ma tu cudów, jest zgranie. Pociągi pancerne zamykają przejazdy, kawaleria tnie węzły łączności, piechota trzyma skrzydła, artyleria nie bije w niebo, tylko rąbie drogę jak siekiera. A nad tym lotem wydarzeń wisi coś jeszcze, poczucie, że oto plan czerwonej Europy, nakreślony pewną ręką, został uderzony w przegub, że ramię Tuchaczewskiego, długie jak jesienna noc, traci czucie. Wieczorem czternastego i piętnastego dnia świata meldunki zaczynają układać się w zdanie, którego nikt rano nie odważył się wypowiedzieć. To działa.
Poranek piętnastego i szesnastego dnia sierpnia brzmi już inaczej. W radiu mniej jest krzyku, więcej urywanych meldunków, które mówią jedno. Czerwone dywizje cofają się szybciej, niż zdążyły przyjść. Po drogach ciągną kolumny jeńców, porzucone działa i wozy, na poboczach leżą rozcięte mapy, a w zdobytych sztabach znajdują się rozkazy, które nie dotarły na czas, jakby ktoś wyjął z mechanizmu najważniejszą sprężynę. Polskie oddziały idą na północ i wschód wachlarzem, tną mosty, biorą przeprawy, zamykają węzły, pociągi pancerne przestają już tylko bronić, zaczynają ścigać. Kawaleria spina brzegi rzek, piechota wchodzi w miasteczka, w których jeszcze wczoraj wisiały czerwone flagi, a dziś słychać polskie komendy. Tuchaczewski cofa się ku Narwi i Niemnowi, część jego armii próbuje przebić się na północ i grząźnie w korytarzach lasów, inne pułki rzucają broń i znikają w stepie odwrotu, który nie ma już kierunku. Plan połączenia rewolucji wschodu z niepokojem zachodu pęka w nadgarstku, bo ktoś trafił w przegub. Warszawa oddycha, ale nie świętuje za wcześnie, bo trzeba dokończyć robotę. Zabezpieczyć linię, odsunąć front, policzyć straty i ludzi, którzy już nie wrócą.
W pamięci zostają miejsca, które stały się słowami większymi niż mapa. Ossów i Radzymin, Modlin i Wkra, Dęblin i Kock, a potem, kilka tygodni później, Niemen, gdzie Polska dopisze kropkę nad i. Zostają też twarze żołnierzy regularnych i ochotników, harcerzy i profesorów, kolejarzy i łącznościowców, kryptologów pod dowództwem Jana Kowalewskiego, którzy dali przewagę w eterze, dowódców Rozwadowskiego, Sikorskiego, Hallera i wreszcie naczelnego wodza, który ryzykownym manewrem wyprowadził armię z Doliny Wieprza jak nóż z pochwy. A wraz z twarzami zostają spory, które trwają do dziś. Czyj to był plan, kto zagrał pierwsze skrzypce, ile w tym było francuskiej rady, a ile polskiej wyobraźni. Spory normalne, bo wielkie zwycięstwa zawsze mają wielu ojców, ale jedno nie podlega dyskusji. Sierpień tysiąc dziewięćset dwudziestego złamał marsz ku czerwonej Europie i dał młodemu państwu czas na własny oddech. Dlatego, kiedy dzisiaj stoisz pod krzyżem w Ossowie albo przy tablicach Radzymina, słyszysz w ciszy coś więcej niż opowieść o jednej bitwie. Słyszysz rytm, w którym kraj, uznany za przegrany, nauczył się jeszcze raz oddychać. Rozumem wywiadu, dyscypliną artylerii, odwagą piechoty i ruchem, który przyszedł nie jak błyskawica, ale jak wyrok. I może dlatego ten cud, choć złożony z potu i planów, nazwano cudem, bo przypomina, że czasem historia daje narodom jedną szansę, a one potrafią ją chwycić tak pewnie, że zmieniają bieg rzek.